Cześć! Jak wiecie, jestem fanką Tetrisa i grałam już w kilka jego odmian, a o kilku jeszcze wiem, ale jeszcze w nie nie grałam. Postanowiłam więc zrobić recenzję tych Tetrisów, które znam i ocenić je według mojej własnej skali, w moich własnych kryteriach, więc nie jest to jakaś obiektywna ocena, tylko moje subiektywne odczucia wobec tych Tetrisów. Na pierwszy ogień poszedł Tengen Tetris, czyli Tetris z Atari i z Pegasusa. Bardzo popularny, jak ktoś miał Pegasusa albo podróbę, tą z żółtymi dyskietkami i grami dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy na jednej, to, to właśnie to był ten Tetris. No i zamierzam oceniać Tetrisa w sześciu kryteriach. Te kryteria to grafika, dźwięk, tryby dodatkowe, czyli wszystkie takie rzeczy, które są inne w rozgrywce niż normalnie, sterowanie, multiplayer, czy jest, czy go nie ma i jak się w niego gra, czy, czy fajnie, czy, czy nie. No i zostawiłam sobie miejsce na subiektywne punkty. Każdą z tych kategorii zamierzam oceniać w skali od zera do pięciu, po czym policzyć średnią, żeby była jedna ocena danego Tetrisa. No dobra, przejdźmy więc do rzeczy. E, grafika tego Tetrisa jest pikselowa, bo jest to <laughs> bardzo stara gra. Wydana zresztą na, na takie platformy, że no trudno tam było zrobić coś, coś lepszego. I o ile sama rozgrywka nie wygląda jakoś super, ja szczerze mówiąc nie, nie lubię tego, że te klocki zmieniają się na jeden kolor e, wtedy, jak, jak już spadną. Ale z drugiej strony to logo, czy, czy ten ekran startowy i te pikselowe obrazki są naprawdę super. I dodatkowo ci tańczący ludkowie, te, co te kilka linijek, myślę, że są na plus. Dlatego grafikę tej gry oceniłabym na, myślę, że mocne trzy. Jeśli chodzi o dźwięk, to do wyboru mamy kilka ścieżek dźwiękowych. Wszystkie oczywiście są ośmiobitowe i wszystkie z nich są rosyjskimi pieśniami, takimi ludowymi pieśniami, więc możemy posłuchać kalinki i tego typu melodyjek, co uważam, że jest ekstra, bo one są naprawdę dobrze zrobione, jest ich pięć do wyboru, więc można sobie wybrać i ta muzyka daje niesamowity klimat tej, tej grze, więc jeżeli chodzi o dźwięk, na te czasy oczywiście on jest już dosyć słaby, ale myślę, że mimo wszystko należy się cztery. Jeśli chodzi o Tryby dodatkowe to w tej wersji Tetrisa to, na co warto zwrócić uwagę, to poza zwykłym multiplayerem, kiedy gramy przeciwko sobie, mamy tryb e, kooperacyjny, e, w którym gramy na jednej planszy i każdy steruje swoimi klockami, co jest ciekawe. E, co prawda z komputerem gra się beznadziejnie, bo normalnie człowiek z reguły naciska jednak w dół, żeby te klocki leciały szybciej, a komputer nie myśli za bardzo i robi to bardzo wolno. Ale jeżeli chodzi o grę w dwie osoby, to może być ciekawa rozgrywka i ciekawa odmiana. Dlatego tutaj też przyznam temu Tetrisowi, myślę, że, że piątkę nawet, bo to jak na tamte czasy naprawdę było, było nowością i było czymś takim zupełnie innym. Sterowanie. Jeśli chodzi o tę grę, to nie ma tutaj zbyt wiele możliwości. Ja akurat mam to szczęście, że posiadam pada takiego od N E S-a i na takim padzie też gram, na, na emulatorze. No i sterowanie jest standardowe, strzałkami przesuwa się klocki na bok, strzałką w dół się ciągnie klocki w dół, no i obraca się chyba przyciskiem A. Nie ma tam zbyt wielu skomplikowanych rzeczy, no i też nie, nie musi być. Da się wsuwać klocki jedne pod drugie, więc to też jest bardzo w porządku. Jeśli chodzi o sterowanie, to takie cztery, bo czasem trochę trudno jest jednak te klocki przesunąć. Coś tam nie reaguje i nie wiem trochę, czy to jest kwestia pada, na którym grałam, czy to jest kwestia tej gry. Na pewno jest opóźnienie w reakcji, no i tutaj ono jest jednak zauważalne. Jeśli chodzi o grę multiplayer, jest ona tutaj dostępna w dwóch trybach. Jeden, który już mówiłam, czyli tryb kooperacyjny, a drugi to jest zwykły multiplayer, w którym po prostu każdy gra na swojej planszy. Zestaw klocków jest ten sam, więc to jest bardzo w porządku, bo dzięki temu można się porównywać, porównywać bardziej umiejętności jednak gry w Tetrisa niż szczęście. To jest bardzo, bardzo fajne i jest to nie, jeden z tak naprawdę niewielu Tetrisów, gdzie e, można grać multiplayer. E, dlatego za tą opcję i za to, że jest ten tryb kooperacyjny, e, za multiplayer będzie piąteczka. No i została moja kategoria subiektywnych punktów. No i powiem tak, mimo tego, że mm, te oceny są całkiem niezłe, tak mi się wydaje, szczególnie, że oceniam w skali od zera do pięciu, ale ja osobiście nie przepadam za bardzo za tą wersją, za tym Tetrisem. Nie wiem, jakoś mi nie, nie leży, nie gra mi się w niego jakoś super. Lubię te melodyjki, nie są jakoś yy, jakieś złe. Mm.
Ale no nie jest to, to mój ulubiony Tetris. E, dlatego subiektywnie przyznam mu tylko dwa punkty. Teraz czas na policzenie średniej, co nie będzie takie proste. Dobra, mamy dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia trzy dzielone przez sześć. To jest trzy i, i pięć szóstych. Oto nasza średnia. Taką ocenę wystawiam temu Tetrisowi. Polecam na trzy i pięć szóstych e, możliwość zagrania w tego Tetrisa. Obserwujcie, subskrybujcie mój kanał, e, bo będzie więcej Tetrisów. Na tę chwilę na liście mam chyba sześć czy siedem takich, które są do zrecenzowania. Każdy następny będę pokazywać oceny wszystkich poprzednich. Ten jest pierwszy, także zapraszam do oglądania e, i do zobaczenia.